Cześć, chciałam Was dzisiaj zaprosić do zrobienia wiosennie ciasta rabarbarowego. Co prawda na kanale są już dwa ciasta rabarbarowe. Jedno jest z budyniem, to będą tak tutaj gdzieś odnośniki. Jedno jest z budyniem i z rabarbarem kruche, bardzo fajne. A drugie ciasto jest naprawdę wspaniałe, tylko troszeczkę pracochłonne, z rabarbarem, tutaj też będzie, z rabarbarem i z bezą. Ono jest nakręcone w trakcie live'a, więc może dlatego jakby jego nie znajdujecie. A teraz będzie bardzo proste ciasto z rabarbarem, ciasto ucierane, takie naprawdę już totalnie dla laików, tak jak u mnie na kanale większość rzeczy, więc zapraszam Was do zrobienia takiego ciasta. I potrzebujemy. To ciasto oprócz tego, że jest wiosenne i z rabarbarem, jest też bardzo tanie, bo potrzebujemy do niego tak, 2 jajka, potrzebujemy pół szklanki cukru, 100 gramów masła, będziemy go używać najpierw 70 gramów, potem 30, pół szklanki mleka, półtorej szklanki mąki zwykłej, cukier waniliowy i łyżeczkę proszku do pieczenia i około pół kilograma rabarbaru, to jest takie 5-6 lasek mniej więcej. To jest jak najbardziej ciasto, które super wychodzi z innymi owocami. Ono jest troszeczkę inne, bo ono nie ma kruszonki na wierzchu, a ma taką skorupkę z cukru i z masła. Zobaczycie, jak to wygląda. No dobra. No to zaczynamy od tego, że miksujemy 2 jajka z cukrem i z cukrem waniliowym. Tutaj dajemy tak około pół szklanki cukru. Można tak 2 łyżki zostawić, bo nam będzie potrzebny jeszcze. I jeszcze dajemy do tego cukier waniliowy, jeżeli wanilinowy oczywiście, nie waniliowy, bo mój prawdziwy cukier z prawdziwą wanilią gdzieś przepadł. Ja sobie zrobiłam po prostu laski wanilii, włożyłam do cukru i zakręciłam w słoiku i wtedy wychodzi naprawdę super prawdziwy cukier waniliowy, ale nie mam pojęcia, coś się stało, więc mam taki kupny. Dobra, no i to miksujemy. Jak już mamy zmiksowane jajka z cukrem, taka się robi już biała, tak się robi już biały kolor, tak dobrze utarte, to dodajemy pół szklanki mleka. Jeżeli ktoś ma alergię na mleko, od razu mówię, no to są mleka roślinne, teraz są dostępne dokładnie w każdym sklepie. Następnie tutaj mam rozpuszczone i ochłodzone, ale może być lekko ciepłe, 100 gramów masła, czyli pół polskiej kostki i wlewamy około 70 gramów. Gdzieś około tyle zostawiam, to są takie 2-3 łyżki, które nam będą potrzebne na wierzch. I teraz Dwie rzeczy musimy zrobić. Jedną rzecz, tutaj mam półtorej szklanki mąki zwykłej pszennej, do której dodaję, bo zawsze wiadomo, że mąka jest razem z proszkiem do pieczenia, dodaję taką dość czubatą łyżeczkę. W przepisie jest dwie, ale ja zawsze ograniczam proszek do pieczenia, więc taką dosyć czubatą łyżeczkę proszku do pieczenia i troszeczkę mieszam. I zaraz będę to dodawać do tej masy, ale najpierw trzeba pokroić w takie nie za duże kawałki. I ta jedna laska... Aha, słuchajcie, nie obieram rabarbaru. Wszyscy mi napisali, że bez sensu jest obierać rabarbar. To nie jest mój ogródkowy, bo mój ogródkowy ma dosyć twardą skórę, to jest jeszcze kupny rabarbar, więc próbuję bez obierania. Tak, ale film o obieraniu rabarbaru jest tutaj. W życiu bym filmu o obieraniu rabarbaru nie zrobiła, ale Wojtek stwierdził, że trzeba, bo ludzie mogą nie wiedzieć, jak się obiera. Ale potem pod tym filmem miałam dużo komentarzy, że rabarbaru się nie obiera. Całe życie obierałam, bo mi się tam ciągnęły te włoski. No a teraz nie obieram, więc od razu mówię. Dobrze, i jedną laskę kroimy. Teraz już tylko troszeczkę na wolnych obrotach dodajemy mąkę z proszkiem
Czuć ten rabarbar w powietrzu.
do już wyrobionego ciasta, a już będziemy mieszać łyżką. Dodajemy tą pokrojoną laskę rabarbaru. Wydaje mi się to trochę maławo. Ta laska jest strasznie chuda, no ale trudno, nie ma więcej rabarbaru. Ma być około pół kilograma. Ale tak sprawdzałam właśnie pół kilograma to jest 5. Wiecie co, ja jeszcze dodam pół tej drugiej takiej nie za dużej. I jednak tego jednego włosa odkroję. Tak sprawdzałam, to jest mniej więcej 5-6 lasek. Czyli ja dodaję, ale zobaczcie, no nie obierać rabarbaru, a to aż samo odchodzi. Więc w sumie nie wiem. No dobra, daję, o. Daję w połowie obrany. Już tylko rabarbar to częściowe mieszam łyżką i wylewam do tortownicy 24 cm. Może być też 26, będzie po prostu ciasto trochę niższe. Wyrównuję. Ja łyżką wyrównuję, ale można też wyrównać tą łopatką od tortów. Na spodzie tortownicy mam papier do pieczenia, a boczki są wysmarowane lekko tłuszczem. I teraz ten rabarbar, który nam został, kroimy znowu, ale w inne kawałeczki. Chociaż tutaj mam ciekawą sprawę, bo mam jedną laskę bardzo grubą.
I nie wiem, jak ja ją pokroję. Zaraz zobaczymy. Może ją trzeba było faktycznie, jak taka nieregularna, dodać do ciasta, no ale... Kroimy tak o. Bo ma być ładnie. Zobaczymy, czy mi ładnie wyjdzie. Tak około centymetr, półtora. Podpatrzyłam to <laughs> na niemieckim kanale i wypróbowałam to ciasto, jest naprawdę fajne. No i ogólnie to można to rzucić tak i niech sobie będzie, ale że ja, wiecie, no na YouTubie to wypada, żeby było ładnie. No to postaram się to jakoś poukładać. Tylko nie śmiejcie się ze mnie. Może te duże tak, bo to miało iść takie, no takie ładne paski. Wiem, że tortownica nie jest za piękna, ale wyobraźcie sobie, że ona wcale nie jest stara, tylko po prostu jakość tortownic teraz jest straszna. Jeżeli mi ktoś poleci dobrą tortownicę, to jestem chętna. Bo po prostu kupuję co 3-4 miesiące. Trochę bez sensu, nie? No i tak układamy. Pewnie Wam dużo ładniej to wyjdzie. Ja pod ręką nie mam żadnej z moich córek, które lubią takie precyzyjne prace, więc muszę się sama męczyć. No i tyle. A i jeszcze w przepisie tego na to ciasto jest pół szklanki lub cała szklanka cukru, więc jak ktoś ma bardzo kwaśny rabarbar albo lubi bardzo słodko, to może dać całą szklankę cukru. Ale ja od jakiegoś czasu tak się staram trochę ten cukier ograniczyć, ale no tak jak mówię, można dać całą. Są też ludzie, którzy po prostu bardzo lubią bardzo słodkie ciasta. Tutaj jeszcze na wierzch przyjdzie trochę cukru i jeszcze puder będzie pod sam koniec. Jak będziecie piec to ciasto, to zróbcie zdjęcie i mi wyślijcie. Niech wpadnę w jeszcze większe kompleksy, jak Wam pięknie wyszło to zdobienie. Jak macie pędzelek, to pędzelkiem, jak nie, to po prostu łyżeczką. Nie ma co wydziwiać. Ja akurat pędzelek mam. Smarujemy tymi dwoma łyżkami masła. Spokojnie to się da rozprowadzić łyżeczką, bo jak nie umiem znaleźć pędzelka, to robię to łyżeczką. To jest świetny sposób. Mi się bardzo to podoba i też można to zrobić z innymi owocami, bo to daje taką na wierzchu, nie ma kruszonki, zawsze coś innego, nie? Nie ma kruszonki, tylko daje taką fajną skorupkę, jak się upiecze. Dobra. Wysmarowane. To jest, tak jak mówię, około 2 łyżki masła sobie trzeba zostawić. I teraz też około 2 łyżki cukru zwykłego.
Też to trzeba sypnąć. No widzicie, ja 3 łyżeczki dałam, a jeszcze dam pół, bo tutaj po tych boczkach nie posypałam. A to o to chodzi, że musi być równomiernie, żeby ta skorupka się wszędzie zrobiła. No i cyk. I teraz do piekarnika na 45 minut, 170-180 stopni. Piekarnik nagrzany, bez nawiewu, góra-dół. Chyba wszystko powiedziałam.
A teraz mały przerywnik. Chciałam Wam polecić mojego e-booka, w którym znajdziecie ponad 30 propozycji na bardzo proste ciasta i desery dostępne i możliwe do zrobienia dla każdego. Tutaj macie link do e-booka, może chcecie jego zakupić dla siebie lub komuś podarować. Bardzo serdecznie zapraszam. No a teraz przechodzimy dalej do gotowania.
Nasze ciasto z rabarbarem już się upiekło. Troszeczkę ostygło. Teraz muszę je wyciągnąć z formy. Czyli tak troszeczkę trzeba nożem obrysować, czy jak to tam nazwać. No i tak wygląda. Tutaj mamy właśnie tą taką skorupkę, taki skarmelizowany, fajny cukier z tym masełkiem. I już Wam kroję. Jest bardzo, bardzo proste. Może nie jakieś specjalnie wymyślne. Wiem, że są lepsze ciasta albo bardziej wymyślne, ale czasami prostota jest najlepsza, to raz. A dwa, no nie każdy umie piec wymyślne, więc od czegoś trzeba zacząć. Zobaczcie, jak ładnie wyrosło. Ma i w środku rabarbar, i na wierzchu. To ciasto jest troszeczkę szczególne, troszkę jest inne, bo ono nie ma kruszonki na wierzchu albo nie ma jakiejś masy czy galaretki, tak jak niektórzy robią, ale ma tą świetną taką, przepraszam, paluchami będę dotykać, ale potem my tylko będziemy jeść. Ma taką fajną właśnie skorupkę z tego cukru i masła i to mi się wydaje, że to jest akurat w tym cieście wyjątkowe i naprawdę smakuje troszeczkę inaczej, a jest bardzo proste do zrobienia. Robi je się w 7 minut albo jeszcze krócej, dłużej trwa krojenie rabarbaru. Moim zdaniem jest bardzo smaczne. Mam na kanale też ciasto takie wymyślne z rabarbarem i z budyniem, i z rabarbarem i z bezą, a to jest takie codzienne, a niektórzy po prostu lubią takie proste smaki, więc bardzo, bardzo polecam i pieczcie ciasto z rabarbarem, bo teraz jest na niego sezon.